Dziś mamy poniedziałek, 3 sierpnia. Dzień dobry, Łukasz Kocur, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na dziennik 71news, w którym już za chwilę. Godzina W we Wrocławiu. Nowoczesna.pl walczy o głosy. Pierwsze zwycięstwo Śląska. 1 sierpnia minęła 71. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. O godzinie 17 nie tylko w stolicy kraju rozległ się dźwięk syren alarmowych. Wrocław także uczcił tych, którzy wtedy zginęli. W roku 1944 w stolicy kraju wybuchło Powstanie Warszawskie. 63 dni chwały narodu polskiego. Dziś również Wrocław pragnie uczcić tamte wydarzenia. Na polecenie wojewody Tomasza Smolarza punktualnie w godzinę W o godzinie 17 zawyją syreny. My zapytaliśmy wrocławian, a także przybyłych gości o to, co dla nich znaczy dzień 1 sierpnia roku 1944.
Bardzo ważne święto. Myślę, że w rejonach Warszawy bardziej rozpoznawalne niż na dalszych, bo niewiele osób pamięta, tak po prostu, że 1 sierpnia to jest Powstanie Warszawskie.
Dla mnie to było niewielkie nieporozumienie, powstanie. Bo powiem panu, zginęło tyle ludzi, 100 tysięcy, 100 tysięcy niewinnych osób zginęło w imię czego? To wypuściła nas, kurde, wypuścili nas i to było zrobione tylko po to, żeby wykończyć AK.
Bardzo wiele osób młodych pokazało, co to znaczy patriotyzm, bo myślę, że obecnie jest to bardzo wielki problem w zrozumieniu istoty patriotyzmu.
Raczej nie jesteśmy warszawiakami, także raczej nie będziemy tego świętować jakoś specjalnie.
Ale teraz trzeba pamiętać też, że my kultywujemy jakby powstańców, którzy walczyli, umierali, a nie samo powstanie, które według mnie, według coraz więcej ilości ludzi było przegrane.
W 71. rocznicę Powstania Warszawskiego we Wrocławiu zawyło 35 syren. Przypomnijmy, 1 sierpnia 1944 roku do nierównego boju z Niemcami ruszyło około 30 tysięcy powstańców. Mieli walczyć kilka dni, skapitulowali po 63. Jednym z najkrwawszych wydarzeń powstania była rzeź Woli na początku sierpnia, w której zginęło nawet 60 tysięcy cywilów.
My tą historię na żywo przekazujemy.
W szkołach podstawowych, w liceach, w gimnazjach, a nawet na uczelniach. My przekazujemy. I to ja wiem, że to jest nasz obowiązek, bo niestety, tak jak jest w jednej z nowych piosenek, myśmy przysięgali na orła i na krzyż, na dwa najświętsze dla nas kolory. Koniec!
Myśmy wszyscy byli wychowani na literaturze Sienkiewicza, to znaczy wszyscy znali wszystkie utwory Sienkiewicza, od Krzyżaków aż po pana Wołodyjowskiego, na Mickiewiczu, na Słowackim, na Norwidzie. To zupełnie inne. Ja nie mówię, że teraz bardzo dużo ludzie piszą i piszą o sobie. Wtedy pisało się o historię Polski.
W sumie podczas Powstania Warszawskiego Niemcy zamordowali około 150 tysięcy cywilnych mieszkańców stolicy.
Polacy w Warszawie jako w stolicy mieli przywitać Sowietów jako gospodarzy, aby niejako przynajmniej spróbować obronić się przed nadchodzącą sowiecką okupacją. Niestety się nie udało. Niemniej pozostawmy oceny historyczne dzisiaj historykom, ale pamiętajmy dzisiaj, 1 sierpnia, pamiętajmy o powstańcach.
Dla nas jest to bardzo ważna data, jest jeden z największych zrywów narodowych, które miały miejsce w naszej historii.
Tego dnia pamięć bohaterów we Wrocławiu czczono również koncertem zespołu Lao Che i Panny Wyklęte w Parku na Wyspie. O godzinie 22 na Pergoli miał się odbyć natomiast specjalny pokaz fontanny multimedialnej. Z przyczyn technicznych został odwołany.
Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni!
Ryszard Petru, lider stowarzyszenia Nowoczesna.pl, zapowiedział we Wrocławiu, że w ciągu 10 dni zostaną przedstawione osoby, które będą otwierały listy wyborcze tego ugrupowania do Sejmu. Ryszard Petru potwierdził, że niedługo przedstawi kandydatów Nowoczesnej.pl do Sejmu i poszczególnych okręgów. Kryteriami jego wyboru będzie dorobek polityków i poglądy zgodne z programem stowarzyszenia.
Dolny Śląsk akurat wyjątkowy, bardzo wyjątkowo dynamiczny, jest blisko granicy niemieckiej i czeskiej, przepraszam, blisko granicy. I siłą rzeczy w związku z tym ma olbrzymie dobre perspektywy rozwoju. Ważne, żeby te perspektywy były wykorzystane. Dobrze by było, gdyby nie był to miejsce tanich montowni, żeby nie cieszyć się z Amazona, tylko sprowadzać innego rodzaju inwestycje, nie tylko zagraniczne, ale również z Polski, żeby promować polski biznes, ale aczkolwiek, ale akurat to, co się dzieje we Wrocławiu, w okolicach, no może być raczej argumentem za tym, że Polska robiła podobnie, a nie, że to są ruiny i zgliszcza.
Tak mówiła to wczoraj Beata Szydło w Nowej Soli, która nie jest Dolnośląskim, ale jest blisko.
Na Dolnym Śląsku chęć startu w październikowych wyborach parlamentarnych zgłosiło ponad 100 osób. Każdy region będzie przygotowywał program, który będzie ujmował specyfikę.
Nie no, zbieramy <laughs> siły. Pamiętajmy, że dzisiaj jeszcze jesteśmy na etapie tworzenia list, niedługo będę ogłaszał również jedynkę we Wrocławiu, a potem we wrześniu mamy ten moment prawdziwej kampanii wyborczej. Musimy mieć bardziej nowoczesną gospodarkę, czyli nastawioną na przedsiębiorczość, na przejrzyste, jasne prawo, na lepszą edukację, która przygotowuje do potrzeb rynku pracy, szkolnictwo zawodowe, na ochronę zdrowia, która jednak jest skuteczna, efektywna, gdzie są na przykład dobrowolne ubezpieczenia zdrowotne, na system sprawiedliwy, gdzie nie ma przywilejów emerytalnych, czyli nowo wchodzący na rynek górnicy czy rolnicy tych przywilejów emerytalnych nie mają. No taki system bardziej europejski, żebyśmy szybciej byli krajem, w którym się żyje na podobnym poziomie jak w Niemczech.
Za każdym razem Petru podkreśla potrzebę rozwiązania pozwalającą na łączenie nauki z biznesem. Przypomnijmy, to w maju tego roku powołał Fundację Nowoczesna RP z siedzibą w Rzeszowie oraz zainicjował powołanie Stowarzyszenia Nowoczesna.pl, deklarując tworzenie wokół nich ruchu politycznego. Wakacje na półmetku. Niestety, jest to czas, gdy zdarza się najwięcej wypadków, co niesie ze sobą ogromne zapotrzebowanie na krew. Dlatego też utworzono mobilne centra krwiodawstwa. We Wrocławiu w wyznaczonych dniach takie centrum do końca sierpnia będzie stało na Placu Solnym.
To, co robimy, jest tylko kroplą w oceanie, jednak gdyby tej kropli zabrakło, ocean byłby o nią uboższy. Tak o swojej pracy mówią ci, którzy zajmują się pobieraniem krwi. Szczególnie w wakacje jest trudno. Regionalne Centrum Krwiodawstwa zorganizowało wakacyjne akcje honorowego oddawania krwi. Na Placu Solnym w wyznaczone dni stoi autobus specjalnie do tego przystosowany. Zanim jednak do niego się wybierzemy, warto dowiedzieć się kilku istotnych rzeczy.
Wiele osób myśli, że krew należy oddawać na czczo, jest to taki główny błąd. Należy być po lekkim posiłku, wypić dużo wody. Teraz jest okres urlopowy, ludzie wracają z wakacji. Bardzo ważne jest, żeby popatrzeć, z których krajów należy sobie zrobić przerwę od powrotu z wakacji do oddawania krwi. Niektóre z tych krajów są zaskakujące, na przykład powrót z Wiednia wymaga przerwy miesięcznej w oddawaniu krwi. Powrót z Chorwacji, która jest teraz bardzo popularna.
Procedura oddawania krwi jest bardzo prosta. Chętny rejestruje się i udzielane są mu podstawowe informacje o procesie pobierania. Następnie badany jest poziom hemoglobiny, a po nim następuje właściwy pobór. Rutynowy zabieg trwa od 5 do 10 minut i jest całkowicie bezbolesny.
Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby zemdleć, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby mieć krwiaka na ramieniu.
Zawsze wszystko było w porządku, zawsze jest przede wszystkim bardzo dobra ekipa, która jakby jest przy nas, kiedy oddajemy tą krew. Zawsze ktoś nas wspiera, zawsze rozśmiesza i tak dobra, jest bardzo fajna, miła taka atmosfera i naprawdę myślę, że jeżeli ktoś chce w jakiś chociaż taki drobny sposób pomóc, to jak najbardziej zapraszam.
Oddaję od jakiegoś czasu już krew, a że idea jest bardzo szczytna, to nie można odmówić. Skoro są takie apele w tym czasie, wręcz należy. Ja też potrzebowałem kiedyś krwi dla własnego organizmu, więc no, krótko mówiąc, nie można odmówić w takiej sytuacji.
Mobilne centrum na Placu Solnym pojawi się jeszcze w te wakacje czterokrotnie: 6, 14, 20 i 29 sierpnia. Krew będzie można oddawać od godziny 12 do 16:30. Najbardziej potrzebna jest krew z grup 0 i A.
Termalica jak na razie nie radzi sobie w Ekstraklasie. W ostatniej kolejce piłkarze Niecieczy padli ofiarą Śląska Wrocław, który po raz pierwszy w sezonie zdobył komplet punktów.
Ani Śląsk, ani Termalica nie mogą zaliczyć początku sezonu do udanych. Wrocławianie dość szybko zakończyli przygodę z europejskimi pucharami. W lidze na inaugurację przegrali z Legią, a potem zremisowali w Szczecinie. Natomiast podopieczni Piotra Mandrysza nie dość, że nie zgromadzili na koncie żadnego punktu, to jeszcze nie strzelili nawet gola, momentami prezentując się wybitnie słabo.
Nie jest łatwo powiedzieć coś po trzeciej porażce z rzędu, po trzecim spotkaniu, w którym nie zdobywa się gola. Mieliśmy swój plan na ten mecz, zdając sobie sprawę z siły ofensywnej przeciwnika. Chcieliśmy w przeciwieństwie do poprzednich spotkań zejść na przerwę bez straty gola. No, praktycznie było tego bardzo blisko.
Plany trenera Mandrysza pokrzyżował Kamil Biliński, który wykończył świetną akcję zespołu. Tom Heiti posłał prostopadłą piłkę do Flavio Paixão, ten odegrał do wchodzącego Bilińskiego, który strzałem w długi róg pokonał Nowaka. Był to pierwszy gol Bili od czasu powrotu do Ekstraklasy.
Zdobyliśmy trzy punkty i na pewno to nas teraz uskrzydli.
Wrocławianie ostatecznie zabili ten mecz w 59 minucie. Pięknie z rzutu rożnego podciął wtedy Peter Grajciar, a jeszcze lepiej z powietrza uderzył Pich. Piłkę tuż przed bramką musnął Paixão i to jemu zaliczono tę bramkę.
Parę treningów, które żeśmy tam odbyli ostatnio z tymi stałymi fragmentami, się udało zakończyć w meczu, także bardzo się z tego cieszymy i oby więcej takich bramek.
Zadowolenia z postawy swoich podopiecznych nie krył szkoleniowiec wojskowych Tadeusz Pawłowski.
Mieliśmy jeszcze możliwość podwyższenia wyniku, ale ja uważam, że zasłużone zwycięstwo. Bardzo się cieszę, co mówiłem na konferencji prasowej przed meczem, że pociąg z napisem WKS Śląsk Wrocław ruszył i niech się rozpędza.
Następna stacja Lechia Gdańsk, czyli wrocławian czeka znacznie trudniejsze zadanie, choć gdańszczanie jak na razie zawodzą. W trzech meczach uzyskali zaledwie jeden punkt, ten sprawdzian już w najbliższą niedzielę.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w poniedziałkowym wydaniu dziennika 71news. Na kolejne informacje zapraszamy już jutro, kwadrans po godzinie 17. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.